Cześć lwy, witajcie na moim kanale. Bardzo dziękuję, że tutaj jesteście. Kochani, dziękuję za wszystkie lajki, komentarze, subskrypcje. Wszystkie są mile widziane. Lewki, robimy sobie dzisiaj czytanko na nowy tydzień, tydzień 19, od 8 do 14 maja 2023. Kochani, jeśli to czytanko słoneczne nie rezonuje, proszę sprawdźcie ascendent bądź księżyc, ok? Talie są dwie, główna i dopowiadająca, przetasowane. Lewki, już zaczynamy, słuchajcie. Zaraz zobaczymy sobie, jaka jest Wasza energia główna. Zobaczymy, co idzie do przyszłości, bądź co z przeszłości jeszcze może na Was wpływać. Zobaczymy sobie, kochane lewki, jak Wy się z tym macie. Najbliższa przyszłość, związki dla związkowców, dla singli, niespodzianka, praca, finanse i wynik, bądź rada dla Was, moje kochane lwy. Zatem zaczynamy. Poproszę energię główną na nowy tydzień, tydzień 19, od 8 do 14 maja 2023. Lew, lew, co tam u Was, lewki, lew? Energia główna to 8 pentakli. Słuchajcie, krok po kroku pracujemy nad czymś ciężko, krok po kroku pniemy się do góry, krok po kroku naprawiamy jakąś sytuację z przeszłości. Może tak być, słuchajcie, że coś takiego się zadziało w poprzednich tygodniach, <laughs> powiedzmy, bądź generalnie dawno, dawno temu i my działamy w tym tygodniu, lewki, żeby to naprawić. To jest jedna sprawa. Druga sprawa jest taka, że lew idzie krok po kroku, trzeba być cierpliwym, jest cierpliwy, lew jest cierpliwy, lew idzie krok po kroku po swoje. Słuchajcie, ósemka pentakli mówi o pracy, generalnie o pracy, o byciu cierpliwym i słuchajcie, dla mnie też mówi, no nie tylko dla mnie, podejrzewam, że dla innych też, o tym, że się uczymy czegoś, że się douczamy, także może tak być, lewki, że musicie się czegoś douczyć w pracy, powiedzmy, bądź zostaniecie wysłani na jakiś trening, do szkolenie dodatkowe w pracy. Generalnie fajna energia, dobra energia, słuchajcie, będzie Wam się chciało w tym tygodniu pracować, lwy. Dobrze to wygląda. Ok, zatem lewki, kochane, co idzie do przeszłości, bądź co z przeszłości może na Was wpływać? To na Was, słuchajcie, wpływa. As pentakli tutaj, a tu jest dziesiątka pentakli. Słuchajcie, myślę, że sytuacje związane z domem, z Waszym domostwem, z tą taką, z Waszą siedzibą, miejsce, które sami zbudowaliście, miejsce, które chcecie budować. Jesteście, słuchajcie, pod wpływem tego. Po prostu działacie wokół domu, koło domu, budujecie fundamenty. Też, słuchajcie, dziesiątka pentakli mówi, zobaczcie, tu mieliśmy koniec i początek, co? Dziesiątka pentakli mówi też mi o tym, lewki, że może ktoś z Was wskoczył na nowy etap swojego życia, swojej kariery raczej, bądź na nowy etap Waszego planu. Powiedzmy, nie wiem, ktoś z Was buduje nowy dom, zbudowaliście fundamenty, to jest skończone.
I teraz budujecie pierwsze piętro. <laughs> I drugie piętro później będzie, co? Coś takiego, taka analogia, słuchajcie. Generalnie fajna energia, energia budowania, stabilizacji i energia odnoszenia sukcesu, lewki. Jest ok, jest dobrze. Zatem, jak jest? Jak jest? Co jest w waszych głowach? <laughs> Co jest w waszych głowach, lwy? Co jest w waszych głowach? Kochane moje lewki, w naszych głowach, bo ja jestem też lwem. Co jest w naszych głowach? Jak my się z tym wszystkim mamy? Uuu, lewki, a w waszych głowach jest po prostu, chcecie znaleźć stabilizację, chcecie znaleźć tą emocjonalną równowagę, chcecie czuć się dobrze, ale też, lewki, w waszych głowach jest wasza druga połówka. Osoba, którą lubicie, którą kochacie, działacie dla tej osoby, z myślą o tej osobie, powiedzmy. Mamy tu trzy pentakle, czyli słuchajcie, też tak jest, że może lew buduje coś, słuchajcie, coś budujecie ze swoją drugą połówką, bądź osobą, którą lubicie, miłujecie, coś razem budujecie, słuchajcie, jakieś właśnie fundamenty, nad czymś się staracie i cierpliwie, słuchajcie, tym dłutem tutaj kujecie. <laughs> No, dobrze, fajna energia. Słuchajcie, królowa kielichów jest zadowolona, cieszy się z tego, co ma. Generalnie w tym kielichu ona ma dobre emocje i uczucia, same takie pozytywne emocje, uczucia, ok? Lewki, lewki. Zaraz zobaczymy, co tam dalej powie nam tarot, ale jeśli dojdzie do takiej sytuacji w tym tygodniu, znaczy może dojść do takiej sytuacji w tym tygodniu, gdzie będziecie bardzo emocjonalnie reagować. I może to być sytuacja, słuchajcie, związana z waszym planem materialnym, bądź gdzieś w pracy, bądź wy chcecie coś iść do przodu, chcecie, słuchajcie, coś zamknąć z przeszłości, a może coś jeszcze nie da się zamknąć z przeszłości. Dlatego, słuchajcie, trzymajcie emocje na wodzy i pamiętajcie, wy idziecie w tym dobrym kierunku tutaj. Tylko może to się nie zadziewa tak szybko i że po prostu trzeba być troszeczkę cierpliwszym. To jest taka rada tutaj. Szczególnie ta królowa kielichów, ona w tym kielichu może mieć to, co jej się nie podoba <laughs> też. I to może powodować w niej takie brak równowagi emocjonalnej, co? Ale idąc tą pozytywną stroną tych kart tutaj, to myślę, że będzie dobrze. Myślę, że to, co ona ma w tym kielichu, to sprawi jej zadowolenie. Dobra, idziemy dalej, idziemy dalej, kochani. Co przyniesie najbliższa przyszłość dla lwa? Co przyniesie najbliższa przyszłość dla lwa? Lewka.
Zmianę, transformację, odrodzenie. A tutaj zobaczcie, mamy papieża. Zapomniałam, kto to. Papież, słuchajcie, papież, jakiś pośrednik, też tak może być. Generalnie ten papież nam mówi, słuchajcie, o wartościach rodzinnych, o strukturze, o tradycjach i o, powiedziałam, wartościach rodzinnych, wartościach tradycyjnych właśnie. A rodzina to jest wartością <laughs> tradycyjną, co? Słuchajcie, lewki, już sobie dopowiemy, ale myślę, że jakaś zmiana dojdzie do zmiany. Dojdzie do zmiany. Zaraz zobaczmy. Na lepsze, bądź my dojdziemy do jakiejś decyzji, kochane lewki. Słuchajcie, może też tak być, że ktoś z Was zmieni stan, to się mówi stan cywilny. <laughs> Może ktoś tak będzie się hajtał. Ale też tak może być, kochani, że Wy dojrzejecie do podjęcia jakiejś decyzji. Po prostu nadchodzi zmiana, zmiana na lepsze i Wy pracujecie nad tą zmianą już tutaj przy tej ósemce pentakli. Pracujecie nad tą zmianą, nad transformacją. Słuchajcie, przy śmierci coś umiera. Ja myślę, że przeszłość, jakieś zaszłe, przeszłe sytuacje idą w zapomnienie i Wy będziecie mogli ruszyć do przodu. Ale to powiedzmy. Poproszę 3 karty. Najbliższą przyszłość. Zobaczcie, 8 kielichów. Odejście, o takie emocjonalne odcięcie się od przeszłości, od sytuacji, które nam naprawdę nie służą. Takie sytuacje, które nam mącą, słuchajcie, chwilę obecną chwilę. I to jest ta zmiana. 10 mieczy, widzicie? Dziesiątka, zakończenie. Sytuacja, która Was męczyła, słuchajcie, myślę, że idzie w zapomnienie, się zmienia coś w tej sytuacji. Zobaczmy, zobaczmy. Król pentakli, super. I 5 pentakli. Słuchajcie, moje lewki, ja myślę tak, po pierwsze, ktoś z Was będzie się wyprowadzał, chce się wyprowadzić. Po drugie, i się wyprowadzi, i się wyprowadzi, i się wyprowadzi tutaj, zobaczcie, wychodzicie z braku informacji, wychodzicie z... Tak, kolejna sprawa jest taka, może jakiś lew nie ma pracy, ta praca będzie, jest na horyzoncie, będzie praca, jest zmiana. I też może być taka sytuacja, że po prostu przyjdzie wiadomość, która da Wam jasność i będziecie wiedzieli, że macie podążać może inną drogą, bądź inną ścieżką. <laughs> Bądź macie robić coś innego. Tutaj może właśnie chodzić o zmianę pracy na lepszą, o zmianę miejsca zamieszkania na lepsze, ale też właśnie odejście takie, odcięcie się od tych negatywnych emocji. Coś, słuchajcie, siedzi, ta ósemka kielichów, coś tam nam siedzi na sercu i nie możemy się z tego wydostać. I ja myślę, że najbliższa przyszłość przyniesie to właśnie uwolnienie od tego. Przy tej dziesiątce mieczy, dziesiątka mieczy to zazwyczaj to jest tak, że najpierw jest dziewiątka, później jest dziesiątka. To tak jest, słuchajcie, że nam się wydaje, że jest koniec świata, że w ogóle sobie nie poradzimy i w ogóle wyolbrzymiamy sytuację, a nagle coś takiego się zadziewa, co daje nam jasność. Widzicie, ta pani ma w tym miecze tutaj wkute i te miecze symbolizują to, że ona już wie, co się tam wydarzyło, bądź co się ma wydarzyć i ona już wie, co ma robić. Widzicie? I tu mamy króla pentakli. Ten król pentakli to on... <laughs> Słuchajcie, król pentakli to jest taki cesarz <laughs> dla mnie. Ten król pentakli, słuchajcie, jest zadowolony z tego, co ma i w ogóle patrzy na materię, czyli temu królowi to się uda coś, słuchajcie, dobrze kupić, sprzedać. Ten król ma fajny dom, dobrze się czuje, jest zdrowy, daje dobrą radę, ma kasę, dzieli się tą kasą. Także, kochane lwy, ja myślę, że tutaj zachodzi jakaś zmiana w waszym postrzeganiu waszej rzeczywistości. Że coś takiego nadejdzie taka w najbliższej przyszłości, taka sytuacja, słuchajcie, się wam pojawi, która da wam oświecenie. Słuchajcie, myślę, że może po prostu uda wam się spełnić wasze życzenie, to co chcecie. Po prostu jakaś zmiana i słuchajcie, no wielka zmiana. Na przykład może to być też zmiana finansowa. Dziś śmierć mówi właśnie o kasie też, słuchajcie, o tym, że dziś mam kasę, a jutro nie mam, <laughs> ale to idzie w innym kierunku, że dzisiaj nie mam kasy, a jutro mam. Generalnie jakaś dobra, dobra zmiana idzie w waszym kierunku, lwy. To jest śmierć, wielki arkan, słuchajcie, może ta zmiana tak szybko, i szczególnie mając tutaj to 8 pentakli, może ta zmiana aż tak szybko nie zajdzie, ale ona zajdzie, ona się zadzieje, także bądźcie cierpliwi, kochane lewki. Dobra, zatem co idzie do przeszłości? Nie, nie, nie. Co tam u związkowców? <laughs> Co tam w związkach u lewków zajętych? Co tam jest w związkach u związkowców? Może razem coś załatwiacie? Król mieczy, równowagę. Słuchajcie, lwy, tutaj może być taka sytuacja, że jakaś sytuacja <laughs> z przeszłości zaburzy wam równowagę.
No i co to jest ta sytuacja? Ten król mieczy, słuchajcie, on reprezentuje jakiś urząd, jakiś taki chłodny osąd. To może być tak, dostaliście diagnozę od lekarza, bądź dostaliście radę od prawnika, bądź, słuchajcie, wróciła jakaś sprawa, którą myśleliście, że już zamknęliście i ona na nowo się, słuchajcie, otworzyła i ona zaburza Wam tą równowagę. I dopowiedzmy dalej. Także może też tak być, lwy, że będziecie szukać właśnie tej równowagi w tym tygodniu, pobierając rady od osoby, która wie więcej niż wy. Ten król mieczy, on ma miecz prawdy i on wie więcej niż my. To jest jakiś, słuchajcie, specjalista, który się zna na danej rzeczy. Może być lekarz, słuchajcie, prawnik, to może być też, słuchajcie, właśnie spotkanie z tymi urzędami. Mówiłam właśnie, że może taka właśnie sytuacja z przeszłości, jakieś sprawy sądowe, słuchajcie, może wrócą, może dopiero będą się zamykać, może otwierać, wiecie, jak to z tymi sądami. Także coś takiego może właśnie, słuchajcie, wypłynąć w związkach w tym tygodniu i będziecie się mierzyć razem ze swoją drugą połówką. Mhm. Kto jest tą waszą drugą połówką? Z tą osobą będziecie się mierzyć. Diabeł, słuchajcie. Paź mieczy. 7 buław i rycerz buław. Lewki, będziecie ze swoją drugą połówką mierzyli się z jakąś sytuacją z przeszłości. Może ta sytuacja mieć coś do czynienia z waszym potomstwem <laughs> bądź z młodszymi członkami rodziny. Generalnie będziecie musieli się mierzyć z jakąś... Jest taka, słuchajcie, przy tym diable to ktoś bądź coś nałożył kajdany na nas i musimy się z nich wyrwać. <laughs> I ja myślę, że wy będziecie walczyli w tym tygodniu, żeby się wyrwać razem z tą drugą połówką, razem będziecie działać. To nie to, że jedna wasza, chociaż może tak być, że to właśnie wasza druga połówka będzie nad tym działać, a wy będziecie ją wspierać. Ale generalnie, słuchajcie, ta równowaga w tym tygodniu może być leciutko zaburzona właśnie tym, że coś wróci z przeszłości. Jakieś wiadomości przyjdą, bądź będzie kontakt z kimś i będziecie się bronić, będziecie, słuchajcie, odpowiadać na pytania w tym tygodniu, ale słuchajcie, wybronicie się, zdacie ten egzamin naprawdę pomyślnie, ponieważ przy siódemce buław my mamy dobrą odpowiedź. Te widzicie, te buławy są niżej tutaj, ta pani tutaj z tą buławą nad nimi tam, słuchajcie, góruje. I też, słuchajcie, to jest takie stawianie granic, także jeżeli będzie tak coś wróci z przeszłości, kochane lewki, do Was w Waszym związku, Wy będziecie stawiać granice, Wy będziecie się bronić i myślę, że uda Wam się ta obrona. Także słuchajcie, cokolwiek tam przyjdzie, będzie dobrze, będzie ok. Ok? Spoko, lewki. Zatem, co tam u singli? Co tam u lewków singli? Co tam u Was, kochani? Może już nie będziecie singlami. <laughs> Co tam u lwów singli? O, od wyboru do koloru ciężko się zdecydować, z kim by tu pójść na randkę. Lew, wasza siła, ale dacie radę, co? Wasza siła, wasza karta, energia, dacie radę. I może tak być, że z jakimś innym lwem będziecie się, słuchajcie, lewki single spotykać, ale niekoniecznie. Myślę, że może też tak chodzi tutaj o to, że lew singiel nie będzie miał siły w tym tygodniu, żeby spotykać się z kimkolwiek. <laughs> Dopowiedzmy siódemkę kielichów, dopowiedzmy. Trzy pentakle, okej. 10 pentakli, okej. Okej. Śmierć, transformacja, zmiana. Cztery buławy, świętowanie, celebrowanie. I generalnie dobrze się czujemy. Słuchajcie, lewki, musicie się na coś zdecydować, single, <laughs> na jedną osobę. Jak już się na tą osobę zdecydujecie, może właśnie uda Wam się w tym tygodniu, słuchajcie, zdecydować na jedną osobę. Co? Czekajcie, świeczuszka. Świeczka się wypaliła. Myślę, że może być taka sytuacja w tym tygodniu, że podejmiecie decyzję, ponieważ w tej siódemce, siódemka kielichów, słuchajcie, ciężko nam jest się zdecydować, ponieważ mamy dużo opcji. Może tak być, że lew będzie się spotykał bądź rozmawiał z wieloma osobami, lew singiel, aż w końcu zdecyduje się na jedną osobę. Słuchajcie, czyli będzie ta kooperacja. Generalnie, lewki, ja tutaj widzę zmianę, że Wy się na coś będziecie otwierać, że w końcu na jedną tą rzecz, na jedną osobę, na jedną sytuację się zdecydujecie i będziecie, słuchajcie, się odradzać w tym. Generalnie dobrze to wygląda, mimo że ta śmierć to jest taka, o, zobaczcie, ta śmierć, kostucha tutaj, zobaczcie, z flagą, ale w ogóle już druga śmierć, czyli słuchajcie, zaznaczona jest tutaj, słuchajcie, zmiana w Was w środku i ta zmiana w środku też się, słuchajcie, manifestuje na zewnątrz, czyli słuchajcie, zmieniają nam się ludzie dookoła, zmienia nam się sytuacja w domu. Tutaj mamy dziesiątkę pentakli. Także słuchajcie, jakaś single, jakaś zmiana w tym tygodniu nadchodzi w waszym stanie. Nie wiem, ja myślę, że możecie kogoś poznać, naprawdę. Że w końcu z tych marzyliście o takiej osobie, o takiej, o takiej i że w końcu jakaś tam osoba bądź sytuacja związana z jakąś osobą do Was przyjdzie w tym tygodniu. No, interesujące. Zatem lewki, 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 jaka jest niespodzianka? Jaka jest niespodzianka dla Was, dla wszystkich lwów na nowy tydzień?
Tydzień 19. Co się zmanifestuje, a my jeszcze o tym nie wiemy. Co albo jaki potencjał, słuchajcie, może tam przyjść do nas, który możemy rozwijać, a my jeszcze o nim nie wiemy. Niespodzianka dla lwa. To 4 pentakle. Słuchajcie, jakaś robota dodatkowa Wam wpadnie, jakaś dodatkowa kasa od pośrednika. Może będziecie, słuchajcie, dla kogoś pracować. Może jakiś projekt dodatkowy, jakieś prowadzenie czegoś, jakieś zlecenie dodatkowe przychodzi. Spoko, fajnie. Czwórka pentakli mówi o tym, że budujemy stabilizację. Także może tak będzie, lewki, że będzie Wam dane w tym tygodniu budować stabilizację, pracować nad tą stabilizacją, bo tutaj mamy, słuchajcie, papieża. 4 i zobaczcie, pentakli. 4 pentakle, dopowiedzmy. 4 pentakle, słuchajcie, to jest dobre zarządzanie kasą, to jest podejmowanie trafnych, dobrych decyzji, ale też może tak być, że jakiś lew dostanie zaproszenie, słuchajcie, na jakąś imprezę rodzinną <clears throat> z rodziną, bądź wy będziecie, słuchajcie, przebywać z rodziną w tym tygodniu. Mhm. I to jest ta niespodzianka, bo może się nie spodziewacie tego, <laughs> co? 3 karty poproszę. 9 mieczy. Mhm. Zobaczcie, coś jest w waszych głowach, jakaś niepewność. Jeszcze jakaś zła myślicie już o złej sytuacji, która się myślicie, że wydarzy, ale ona jeszcze się nie wydarzyła i zapewne się ona nie wydarzy, ale w naszych głowach, w waszych głowach już mamy, słuchajcie, tragedię tam. Królowa Pentakli. <clears throat> Mhm. Słuchajcie, macie siłę, kochani, i jest słońce. Kochane lewki, macie siłę, żeby pokonać jakiekolwiek trudności w tym tygodniu do Was przyjdą. Macie siłę, żeby je po prostu się ich pozbyć. Czegoś się boicie, obawiacie i ja myślę, że w tym tygodniu jednak przyjdą dobre wiadomości do Was, które sprawią, i to jest w formie niespodzianki <laughs> będzie, słuchajcie, które sprawią, że poczujecie siłę do działania, dostaniecie kopa do działania i słuchajcie, będziecie dalej szli po swoje, wiecie? Bo ja tutaj widzę, że lew, poza tym lew generalnie powinien, najlepszy zawód dla lwa to jest bycie szefem dla samego siebie. Także lewki, jeśli ktoś z Was ma powołanie, <laughs> jeśli ktoś z Was chce zostać szefem samym sobie, w sensie prowadzić jakiś biznes dla siebie, to idźcie po to, bo to jest Wasze, słuchajcie, to jest Wasze spełnienie i widzę, że przyniesie Wam to dużo pieniędzy, ale też uznania. Nie będzie działo się to szybko, słuchajcie, 4 pentakle, królowa tutaj, ale myślę, że jakieś obawy w tym tygodniu zostaną rozwiane. Obawy co do tego, czy macie siłę, czy podołacie. Myślę, że podołacie, na bank podołacie. Lewki, szykujcie się na jakieś dobre wiadomości w tym tygodniu związane z materią. Dobra, kochani, zobaczmy zatem pracę, finanse. Praca, finanse. Macie tu tyle tych pentakli, także myślę, że praca jest. Jakieś dodatkowe zlecenie jest tutaj przy tej czwórce pentakli. Może się nie spodziewaliście, nie spodziewacie, ale coś przyjdzie.
Paź buław. Będziecie, kochani, gdzieś jechali gdzieś dalej od domu w sprawach pracy. Tu macie asa mieczy, super, jest ok. Chce Wam się pracować. <laughs> Przyjdzie zlecenie. Jeśli pracujecie gdzieś w biurze, może tak być, że właśnie pojedziecie, będziecie pracować w biurze, nie z domu, tylko z biura, ale generalnie, słuchajcie, ten paź buław mu się chce i też ten paź, on też jeszcze się uczy, doucza, także może też tak być, kochani, że Wy w pracy będziecie się douczać czegoś, bądź innych będziecie nauczać. Bądź szkolić, może jakieś szkolenie, słuchajcie, zobaczcie, panna, może z panną będziecie pracować, bądź z panną będziecie, słuchajcie, coś działać razem, bądź szefowa wasza, bądź szef jest spod znaku panny i będziecie, słuchajcie, razem coś tam działać. Super, praca jest, finanse są, rozwiązanie też jest. Szóstka kielichów, tak, słuchajcie, myślę, że będziecie pracować gdzieś dla kogoś koło domu. Koło domu, może coś będziecie komuś tam, nie wiem, naprawiać. <laughs> Nie wiem, do kogo to, nie wiem, trzy buławy, tak. Rycerz kielichów, słuchajcie, przyszło zlecenie, wyjedziecie pracować nad tym zleceniem. Trzy buławy to jest podróż w interesach, super, jest ok, praca jest, finanse są i dobrze to wygląda. Zatem, lewki kochane, jaka jest rada bądź wynik tego czytanka, ok? Rada bądź wynik dla lwa na nowy tydzień. Rada bądź wynik dla lwa. 6 pentakli, słuchajcie, i 10 kielichów. Mała sprawiedliwość. Słuchajcie, będzie taka sytuacja w tym tygodniu, która może zaburzyć Wam tą równowagę i tę równowagę emocjonalną, ale pamiętajcie, że trzeba od tego odejść. Tutaj mieliście te kielichy, tak. Pamiętajcie, że to jest tylko jeden tydzień, po pierwsze, cokolwiek się pojawi w tym tygodniu i że Wy już zakańczacie. Coś już się tam dla Was, słuchajcie, takiego zakańcza, coś, co przyszło razem z karmą, jakąś tam, słuchajcie, i to już się dla Was kończy, będziecie wypływać na dobre dla Was, na te spokojne, słuchajcie, wody. Szóstka pentakli też mówi o tym, żeby uważać na kasę, uważać na wydatki, lewki w tym tygodniu, ale też mówi o tym, że jeżeli możemy się z kimś podzielić, to żebyśmy się dzielili, ale też, słuchajcie, nie bójcie się pytać o pożyczkę waszych znajomych, przyjaciół, ponieważ oni mogą Wam pomóc. Generalnie spoko, jest ok, jest przepływ energii przy szóstce, jest wszystko ok. Ok, super, dzięki serdeczne, wszystko ok, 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 ale mam nadzieję, kochani, że wybraliście z tego czytanka <laughs> to, co najlepsze tylko dla Was. Ok, dzięki serdeczne, po raz kolejny powiedziałam ok, wybaczcie. Ok, dobra, pa, pa! <laughs>